G T A cztery i Max Payne w jednym? Nowa gra na Steam przypomina te dwie hitowe produkcje. Studio Liquid Swords zaprezentowało pierwszy zwiastun swojej debiutanckiej gry Samson podczas P C Gaming Show i od razu pojawiły się porównania do połączenia G T A cztery z Maxem Payne'em. Wciąż nie wiadomo o grze zbyt wiele, ale po pierwszej zapowiedzi i renomie twórców wygląda na to, że gracze mogą szykować się na coś wyjątkowego. W czasie, gdy fani wciąż czekają na nowe odsłony znanych serii, Samson może okazać się idealnym wypełniaczem tego długiego oczekiwania. Podczas prezentacji studio ujawniło pierwszy zwiastun gry, który właśnie oglądacie, od razu przywodzący na myśl G T A cztery dzięki mrocznemu klimatowi miasta inspirowanego Nowym Jorkiem i dynamicznym pościgom samochodowym. Ale Samson wzbudza skojarzenia nie tylko z G T A. Motyw twardego, starzejącego się bohatera walczącego z przestępczym półświatkiem natychmiast przywodzi na myśl serię Max Payne, a dokładnie trzecią część, od której swoją drogą minęło już trzynaście lat. Gra ma zaoferować otwarty świat i rozbudowany system walki, który zapowiada się na wymagający i satysfakcjonujący. Za Samson odpowiada ekipa, która ma na koncie jedny z najbardziej uznanych tytułów akcji, gry z serii Just Cause, więc być może jest na co czekać. Samson nie ma jeszcze dokładnej daty premiery, ale twórcy celują w początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Na ten moment potwierdzono wyłącznie premierę na P C na platformie Steam.